Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy klubu z Ekstraklasy. Tym razem znajdziemy się w Chorzowie, żeby przebudować zespół Ruchu, który jest beniaminkiem w obecnym sezonie Ekstraklasy. Jeśli chodzi o politykę transferową, to będziemy tutaj bazować na Polakach, ale nie dokładnie tak jak Ruch w prawdziwym życiu na tych z regionu, no bo tutaj wiadomo, nie mamy niższych lig polskich, więc ciężko byłoby to zrobić, ale będziemy pozyskiwać tylko graczy z Polski. A jeśli chodzi o nasz budżet, to sami widzicie, dwa miliony trzysta tysięcy, za to da się kupować. Planuję grać długimi piłkami. Myślę, że taka taktyka sprawdzi się znakomicie. Tutaj zatrudniliśmy przyzwoitą ilość trenerów, no tutaj też nie było szaleństwa, no bo też budżet nie był jakiś imponujący. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, no bo tutaj musimy zobaczyć, na jakich pozycjach mamy braki, a gdzie jest doskonale. No to jak widać, jest to taki średni skład, taki typowy jak dla Beniaminka. Ale postaramy się go na tyle wzmocnić, żeby móc powalczyć. Myślę, że spokojnie o górną połowę tabeli, patrząc po przebudowie Puszczy. No i zobaczmy tutaj. Nie zakończyć sezonu na dnie. Myślę, że da się zrobić. Milion sześćset został po zatrudnieniu trenerów, więc mamy trochę mniej, więc musimy sprzedawać jak Foszmańczyka do Racingu de Ferrol. trzysta pięćdziesiąt tysięcy, wiadomo, są to drobne pieniądze, ale grosz do grosza i wszystko się uzbiera. Następnie Szur sprzedany do Saint-Truiden, czterysta pięćdziesiąt tysięcy. No niestety nasi piłkarze na rynku nie mają jakiejś dużej wartości. Czwarte miejsce w turnieju przedsezonowym mogło być lepiej, ale cztery punkty to żaden wstyd. Daliśmy z siebie wszystko, więcej nie dało się uzyskać. dwa i pół miliona budżetu. No i za to musimy kupować. Bo więcej nie mamy. Na pewno potrzebujemy kogoś do środka obrony. Kto wie, może nawet w dwóch piłkarzy na tą pozycję zainwestujemy. Do tego kogoś do środka pola. No i przydałby się nam nowy napastnik. Na sam start Sobociński z Charlotte za pięćset tysięcy. Wraca z Ameryki do Polski i myślę, że w Ekstraklasie odnajdzie się doskonale. Następnie Mrowca, też na środek obrony pięćset pięćdziesiąt tysięcy zamienia Preußen Münster na Ruch Chorzów. Myślę, że spokojnie da sobie tutaj radę. Następnie Lewkos ze Śląska Wrocław pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Tam jest tylko rezerwowym, a tu może być pierwszoplanową postacią. I to na pewno przekonało go do transferu. Następnie Rafał Adamski z Zagłębia Lubin do Ruchu Chorzów pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Więc jak widzicie, te kwoty transferów nie są imponujące, a możliwość rozwoju tych piłkarzy już jak najbardziej. I tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Kto będzie naszym rywalem? Raków Częstochowa, oj, łatwo nie będzie, ale chcemy mimo wszystko zwyciężyć. Skład Rakowa bardzo mocny. Koncepcja taktyczna, gra skrzydłami, musimy tutaj się na pewno zabezpieczyć, bo jeśli im się dobrze uda przeprowadzić akcję, to będą mogli wejść jak w masło. No i normalna symulacja. No i jak widzimy, Ruch Chorzów w natarciu. Faul w środku pola, Lederman z czerwoną kartką. Jest akcja Rakowa jeden do zera, bramka do szatni Yeboah, jak widać Raków nawet w dziesiątkę. Na razie nad nami dominuje. Ale dokonujemy zmian, żeby jakkolwiek odwrócić losy spotkania w drugiej połowie. Jest świetna szansa, piłka na skrzydle, do środka jeden do jednego. Tak jest Letniowski, ależ to uderzył osiemdziesiąta pierwsza minuta. I w tym spotkaniu mamy remis.
I jeszcze Ruch Chorzów może to wygrać. Ostatnia akcja tego spotkania, zablokowane dośrodkowanie. I to spotkanie kończy się podziałem punktów. No i jak widzimy, Frenkie de Jong do Chelsea, Alexander Arnold do Arsenalu i Goretzka do Paris Saint-Germain to były najgłośniejsze transfery letniego okna. Sporo się działo. U nas na zdecydowanie mniejszą skalę, no ale też nie ma się co porównywać. trzy do dwóch w wielkich derbach Śląska z Górnikiem Zabrze. Jest zwycięstwo Ruchu Chorzów, szóste miejsce po dziesięciu kolejkach, wygląda to naprawdę dobrze. L K S liderem, dwadzieścia trzy punkty na koncie. Co się tutaj dzieje? A gdy spojrzymy na samo dno ligowej stawki, to kogo zobaczymy? Wartę Poznań, cztery punkty na koncie. Przejdźmy zatem do naszego podstawowego składu, który wygląda bardzo dobrze. Wygrywamy również z Piastem, w takich mniejszych derbach, w sumie w derbach stadionu można by powiedzieć, a w rewanżu Piast się odgrywa, no bo wiadomo, że Ruch rozgrywa swoje domowe mecze na stadionie Piasta Gliwice. No i tutaj Felix wraz z Letniowskim odwołani z wypożyczeń, nie dostawali odpowiednio dużo szans na grę, miałem inny pomysł na tę pozycję. No i wykonamy zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, no bo to jest bardzo proste zadanie. Na razie nie trafił mi się żaden junior, którego mógłbym dać do podstawowego składu, no ale co zrobić, nie zawsze się udaje. No a tutaj szybko wykonaliśmy to zadanie i piąte miejsce po dwudziestu kolejkach. Liderem Lech Poznań, L K S spadł na drugą pozycję, a my cały czas utrzymujemy się w ligowej czołówce. A gdy spojrzymy na dno ligowej stawki, Widzew Łódź tym razem trzynaście punktów na koncie, ostatnie miejsce w tabeli, a nasz podstawowy skład bardzo fajnie się rozwija. No i tutaj wygrywamy w pierwszej rundzie Pucharu Polski z bardzo mocnym w tym sezonie L K S-em dwa do zera i w jednej ósmej gramy z Koroną Kielce. I ostatni dzień okienka zimowego, bez naszych ruchów, no bo już pieniędzy w budżecie nie było. Rodrygo do City, Mendes do Atletico i Alaba do Juventusu. To były najgłośniejsze transfery zimy. jeden do jednego z Górnikiem w meczu wyjazdowym. Okej, szkoda tylko, że Starzyński zmarnował rzut karny. Wygrana z Koroną jeden do zera w jednej ósmej finału po- Pucharu Polski. Już jesteśmy w ćwierćfinale tych rozgrywek, gdzie zmierzymy się z Legią Warszawa. Oj, łatwo nie będzie i przegrywamy niestety jeden do dwóch. Ajajaj, niestety półfinał nie jest dla nas. I za moment zaprezentuję wam pary półfinałowe. Po trzydziestu kolejkach jesteśmy na pudle, tak jest. Jagiellonia liderem, drugi Lech, trzeci Ruch, czwarty Piast. Tylko no, Lech, Ruch i Piast powalczą o miejsca dwa, cztery. No już Jagiellonia chyba za bardzo odjechała. Warta na samym dnie. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, no to co by nie mówić, na razie jest to wynik zdecydowanie ponad stan. Ale mamy teraz ciężkie mecze Legia, Raków. No potem już trochę łatwiej Widzew i Zagłębie. Oj, łatwo nie będzie. Po trzydziestu trzech kolejkach zajmujemy czwarte niestety miejsce w tabeli. Drugi Piast, trzeci Lech. Jagiellonia już za bardzo odjechała.
A w ostatniej kolejce gramy z Zagłębiem Lubin. Tutaj będzie szybka symulacja i jak w tym spotkaniu spisze się Ruch Chorzów, porażka jeden do dwóch. No i kończymy ligę na czwartym miejscu. Mistrzem Jagiellonia, drugi Piast, trzeci Lech, Ruch Chorzów na czwartym miejscu, piąty Raków, szósta Legia Warszawa. No i teraz przeniesiemy się w odmęty ligowej stawki na trzech ostatnich miejscach. Warta, Widzew i Puszcza. Imaz został królem strzelców, dwadzieścia siedem bramek, ale Adamski to był świetny transfer, siedemnaście bramek w trzydziestu czterech meczach w tak młodym wieku. W asystach Starzyński rządzi, jak widać, wrócił do starej formy. Alomerović najlepszym, jeśli chodzi o czyste konta. I tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. To czwarte miejsce, patrząc na skład, to jest zdecydowanie wynik ponad stan. Myślę, że udało mi się maksa wycisnąć z Ruchu Chorzów. Wiadomo, że przy odrobinie szczęścia w ostatniej kolejce może udałoby się nawet skoczyć na pudło, ale nie ma co żałować. I tak jest bardzo dobrze. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej drużyny. Uszeregujmy to odpowiednio. Bielecki, Szymański, Mrowca, Sikora, Starzyński i Adamski po trzydzieści siedem. Najlepszym strzelcem Adamski, drugi Szczepan, trzeci Starzyński. Jeszcze asysty, najlepszy Starzyński, drugi Długosz, a trzeci Szczepan. Bardzo wszechstronny napastnik, co by nie mówić, siedemnaście bramek, cztery asysty. osiemdziesiąt sześć ocena menedżera na pewno może satysfakcjonować, no bo to jest bardzo wysoka ocena. Udało nam się spełnić naprawdę bardzo dużo celów. No szkoda tylko, że ze szkółki juniorów nie trafił mi się piłkarz, którego realnie mógłbym wykorzystać do gry. W Pucharze Polski Legia pokonuje w finale Raków, Raków Radomiak trzy do zera. Super Puchar Europy dla Sewilli, oj, to jest niespodziewany wynik, rzadko to się zdarza. Liga Konferencji dla Fenerbahce pokonanie Ajax Amsterdam. Liga Europy dla P S V pokonali Inter. A jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, triumfuje Arsenal, pokonując w finale Barcelonę. A co do nas, odpadliśmy w ćwierćfinale Pucharu Polski, zajęliśmy czwarte miejsce w lidze. Jak na Beniaminka myślę, że to świetny rezultat. Wycisnęliśmy maksa z Ruchu Chorzów, stawialiśmy tutaj na Polaków. No jak widać, to się opłaciło. Wiadomo, w prawdziwym życiu Ruch też stawia bardziej na graczy z regionu, ale tak jak wspominałem, no tutaj nie mamy niższych lig polskich, a co za tym idzie, nie mamy dostępu do tej całej bazy śląskich piłkarzy z niższych lig. No i tutaj bazowaliśmy taki, na takiej ogólnopolskiej bazie i myślę, że też wyszło nam to na dobre. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!